Siema, z tej strony Kycu, a to kolejny odcinek z Hard Truck Apocalypse. I w dzisiejszym odcinku wracamy, e, wracamy na drogę fabularną i musimy udać się tutaj, do Asgardu. E, jesteśmy obecnie w Midgardzie, więc e, w krainie obok. I jedziemy. Możemy chyba trochę o, oddalić. Lepiej. Znacznie lepiej. Cóż, trochę jestem teraz, mimo że jestem w lepsz, lepszych częściach, to strzelanie mam utrudnione przez to, że nie mogę kupić sobie większej broni, bo jej nie stać. A tą pierwszą, którą ma na, mam na tym śmiesznym działeczku z przodu, po prostu nie obejmuje całej mojej osi, a tylko możemy strzelać w przód. Co bywa problematyczne pewnie. Nie wiem, znaczy na pewno bywa, ale jeszcze tego nie sprawdziłem, bo nic nie robiłem poza nagrywką. Jedziemy dalej. Okej, jesteśmy. O, pogoda lepsza od razu. No i mamy pięć kilometrów do tego Asgardu. Mm. Myślę, że nie będę was zanudzał, tylko zrobię cięcie i będziemy widzieć się na miejscu. Okej, już widać w tle Asgard, kierujemy się do miasta. Absolutnie nic się nie działo po drodze, więc no tylko by była nudna droga. Zero, zero, nic, pusta droga. Sam, sam, samotnie. Eee, Okej, tak się wjeżdża. Eee, Asgard, Asgard, co tu mają do zaproponowania? Kurde, że tak powiem. Przydałoby się zanim ten, to by się przydało trochę zarobić. A nie ma żadnej misji dziennej. Eee, tutaj mamy Trump Connie. Cześć, jesteśmy mm, nowożeńcami. Connie i Blade. Eee, podwiózłbyś nas? Nasze auto się zepsuło i jesteś, potrzebujemy podwózki do domu. Jesteśmy gotów zapłacić. No dobra, kasa się przyda, nie? Jeszcze barman Pablo. Co mogę zrobić dla ciebie? Słyszałem o tunelu gdzieś yy, przez góry yy, w stronę zachodu. Czy to prawda? Absolutnie.
Powiesz mi, gdzie się zaczyna? Mm, zaznaczę ci na mapie. Tylko tyle? Nie potrzebujesz ode mnie żadnych, żadnej pomocy czy pieniędzy? Nie ucz mnie, jak robić biznes. Biznesu, młody chłopcze. Nie śmiałbym. Coś takiego. Okej. Okay. Dobra, więc... E, Help Connie and Blade. To tędy? Nie wiem. Ło, ale mnie zarzuca. Ale dziwny teren. Kamieni tu w pizdu. Można łatwo się o nie potknąć. Tam była paczka. No, no ale chyba tędy mamy jechać, nie? Dobra, nie chce mi się drogą jechać. Dłużej wychodzi. Tam widzę, że jest jakieś miasto z tego co widzę. Więc możemy podjechać później, aczkolwiek no need. Chyba. Mm-hmm. Mm, to miasto jest tam, to gdzie wy chcecie? Przecież to szczere pole, tu nic nie ma. Halo. Dzięki za podwózkę. Przywitaj naszych przyjaciół. I oddawaj wszystko, co masz w ciężarówce. To napad. Damn, so you're just... Więc byliście tylko bandytami. Bierzcie co chcecie, ba, ale nie zabijajcie mnie. Nic nie damy, kurde. Co my damy? Lori, jedna i myśli, że co? O kurde, ciężko się <laughs> strzela jednak. O, jeszcze tam są kolejni przyjaciele, nie? Dobra. Zapisałem, ale nie przeżyję tego, za Chiny nie przeżyję tego. Bo właśnie strzela do mnie Hunter.
No i mamy śmierć. Trochę głupio zrobiłem. Może nie było potrzeby wjeżdżać. Tak, nie było może potrzeby wjeżdżać w tą ciężarówkę. Spróbujemy jeszcze raz szybciutko. Może uda się, może się uda, może się uda, może się uda, może się uda, może się uda. Udało się. Boże, dobra. E, dobrze, że wcześniej zapisałem grę, bo bym jechał Chiny. Chiny, Chiny bym jechał, ale trzeba nam się uleczyć, więc mam nadzieję, że to jest miasto. Po prostu i się uleczymy, no bo tak wygląda, jakieś takie mm, dziwną ma zabudowę, co prawda, ale myślę, że to jest miasto. Mylę się? Chyba się mylę. Nie mogę tu wejść. O nie. Co teraz? Jest quarry, tak? Kopalnia. Niby to jest miasto, tak? Ale jak tu kurde wejść? Nic, klikam nic. No proszę. Przecież ja tu zginę. Jeszcze raz zapiszę. O, jest. Boże, jakie głupie. Nie wiadomo gdzie wjeżdżać, żeby do tego miasta się dostać. Dobra. Pracownik coś tam, nie ma żadnych newsów, świetnie. Co to za droga? O, tam jest paczka na górze. Okej. Ładne widoczki. Middle of nowhere. <laughs> Zadupie. Zadupnie, zadupie górne. No i co? Obiecałem, że w tym odcinku powrót do fabuły. I co? No, kłamałem. Stary. Przepraszam. O nie. No i co? Okej. Pamiętacie, zrobiło coś się takiego coś takiego zrobiło ostatnio. To jest jakiś błąd. Na początku samym serii. <clears throat> O, co to jest? Nie, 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 jak stąd spadam. Chyba że kurde, a jak mi by wrzucił dużą broń, fajnie by było. Mielibyśmy od razu, nie musielibyśmy kupować.
Kurde. No dawaj, dawaj, dawaj.
Get ready to rumble.
Dobra, spróbujemy z nim zawalczyć. Ma tylko jedną broń. On ma tylko tą... Ale kurde, mocny jest. Dobra, damy mu radę. Chyba. O nie. Przeładować trzeba. A! A! No nie, on też się rozwalił, ja też. Co za głupota. Drugi kill w odcinku. Druga śmierć w odcinku. Jezu, i teraz mi się nie zrespi przecież ten sam. Ech. Głupota. Ech, chyba straciłem formę. <laughs> No to przez to działko na przodzie. Nie mogę, nie mogę strzelać w pewnych momentach. To jest bardzo wkurzające. Eee. Znowu się coś zrespiło. Dwa huntery. Dobra, z nimi dam radę. Wystarczy wziąć się na dystans i stać przodem, nie? Dobra, ten na, nie do, nawet do mnie nie dojedzie.
Next, please.
Ten się schował. No dawaj.
The roof is on fire.
Kurde.
There should only be one.
Po jednym scrap metalu. Mm-hmm. Jakieś duże wartości to nie są, ale cóż, nie będziemy wybrzydzać. Pieniądze są potrzebne w tej grze. I nie jest tak łatwo bez jakiegoś mm, ekspienia. Jak powiem, naginam zasady trochę. Jadę jakimiś górami, nie wiadomo co. Hmm. Ale może dojedziemy gdzie chcemy. Niby to kilometr stąd, więc już niedaleko. Tam powinien być gdzieś Asgard, jak nie straciłem orientacji jeszcze. Okej, udało się bez damage'a jakoś. Więc jedziemy.
Hmm, chyba widzę ten tunel, jest ogromna góra. Gdzie to jest na mapie zaznaczone? Aha, tutaj. Jak będzie się nazywać ta kraina? Ciekawe. Hmm, słyszałem, że tych krain jest dosyć sporo w tej grze. Coś tam czytałem. Więc... No super, bo gra mi się nie nudzi. Fajnie jest, fajnie, fajnie, ciekawe, ciekawi mnie mm, fabuła. No i co, wjeżdżamy, nie? Czy coś jest nie tak?
And how am I supposed to open these gates? The barman is a clever guy. If I return to him, he'll charge an exorbitant price for the key. Maybe there's another way.
Okej, i co? Nie mamy teraz questu? No co jest? Buy the key from the barman, czyli kupić klucz od barmana, albo znajdź miejsce na zasadzkę. Prędzej czy później ktoś użyje tunelu, ee, więc e, zrobię zasadzkę i zdobędę klucz. O, i to jest bliżej, okej, więc no już nie chce mi się kupywać, wydawać pieniędzy do tego barmana, szczególnie wolę taką metodę prostszą i bliższą. Okej, tu. Okej, tu.
I guess sooner or later someone will go through the gates. They only have to find a nice place to hide. Nice place for an ambush. I'll wait here. Someone is going out of the tunnel. I can kill him right away, or is it better to follow him and see where he's going to?
Okej, wyjechało jakieś nowe auto z... Z... Z tego, tylko co teraz z nim? Bo nie wiadomo. Mm, czyli ten quest nam się... Okej, dobra. Czyli mamy śledzić to auto. Ale śledzić to jest tak, żeby on nas nie zauważył, rozumiem, tak? I z jakiej on jest frakcji w ogóle? C D? Nie kojarzę. C D, C D. Nie ma takiego. A? Aha, bo ja jeszcze nie zabiłem żadnego z członków tego C D, tak? Więc rozumiem, że... Nie wiem, czy się zbliżać, czy nie. Bo jak jest śledź auto, to się nie zbliżasz do tego auta, tak?
Mm. Mm, no dobra. Zobaczymy, gdzie pojedzie. Trochę wolno jedzie. No i ile on jedzie? trzydzieści. Chłopie. Jedź trochę. Eee, ale się ślamazarzy. Mam nadzieję, że nie jedzie daleko. Dawaj. Powiedzcie, że jedzie do Asgardu, bo więcej mi się nie chce. Mogliby zaprogramować w tej grze, że jeżdżą trochę szybciej te pojazdy. Okej, nie zbliżam, nie zbliżam się dalej niż na sto metrów, bo nie wiem. Jak mnie zaatakuje, to będzie przypał. Nie, a zobaczymy. Zobaczymy, co robi ten gość. Może się czegoś dowiemy. Wygląda na to, że jedzie do Asgardu, więc... Hmm. Więc i my się udajmy. Sorry, muszę coś... E. Dobra. Dobra, dobra. Trzymajmy dystans i... Zobaczymy. Okej, czyli wjechał do Asgardu i no i co, pewnie będziemy musieli z nim coś pogadać, nie?
I see. He went to the bar. I better follow him.
Dobra, no to pogadajmy z nim, prawda? Sprzedajmy tutaj, naprawmy się, potrzebujemy, nie. I co jest? Ym, nieznajomy. Czemu nie postawisz coś do picia, kiedy rozmawiamy? Barmanie, jedna margarita dla mnie, proszę. I coś dla mojego przyjaciela tutaj. Eee, bądź pewny, że szklanka będzie cały czas pełna. Co do... Jestem... Jest... <laughs> Patrz na siebie, jesteś pijany, przyjacielu, a tu jest klucz. Nie było tak trudno w sumie. Lepiej pojadę do tunelu. Okej.
Więc co, no, upiliśmy gościa. Mamy klucz, możemy jechać do tunelu, do nowej lokacji. Mm, ale szczerze zobaczyłbym coś nowego. Mm, W sensie nie jest nudna, ale te wszystkie krainy są trochę do siebie podobne. Już jak czytałem o tym, ile jest, słyszałem, że różnią się od siebie e, wyglądem i tak dalej, więc mam nadzieję, że tak będzie. Hmm, hmm, hmm. I co, jesteśmy przed. Nie pozostaje nam nic innego jak tu wjechać. Ale to już w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.